Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na rzut okiem na kartę graficzną. Dokładnie jest to MSI GTX 750 Ti, czy jak to woli Ti. Karta przeznaczona dla graczy, natomiast jest to karta z przedziału budżetowego w wersji podkręconej z chłodzeniem Twin Frost 4, czyli niereferencyjnym. Kartę można już kupić za 575 zł, na przykład w sklepie morele.net. Także cena bardzo przyzwoita i na tej karcie powinniście dać sobie radę pograć w każdy najnowszy nawet tytuł. Oczywiście nie mówię tu o jakichś ultra ustawieniach, czy też bardzo wysokich, ale ustawienia średnie, wysokie, w zależności od gier powinno dać radę bez najmniejszego problemu. Nie będziemy się skupiali tutaj na opakowaniu, od razu przejdziemy do konkretów, czyli zobaczymy, jak wygląda sama karta. Karta posiada chłodzenie Twin Frost 4, chyba dobrze Wam znane. Bardzo ciche i wydajne zresztą. Dwa wentylatory 100 mm, czyli 10 cm. Sama obramówka jest tutaj plastikowa, co ma swoje plusy, bo karta naprawdę jest lekka. Na tej stronie znajdziemy logo MSI. Zwróćcie uwagę, że nie mamy żadnego wejścia zasilającego PCI Express dodatkowego. Także tutaj nie potrzebujemy zasilacza z takim złączem. I PCB czarne matowe, co się chwali, zwłaszcza w przypadku, jeżeli ktoś ma okno w obudowie, ładnie będzie to wyglądało. Zwróćcie uwagę, że jest plomba na śrubce, także jeżeli byście chcieli zmienić na przykład pastę na rdzeniu GPU, nie jest to dozwolone. Aczkolwiek ja kontaktowałem się z MSI UK i powiedziano mi, że mogę zmienić sobie pastę bez problemu, mogę tą plombę uszkodzić. Tak długo jak nie uszkodzę karty mechanicznie, gwarancja będzie uznana. Także spytajcie się, jak to wygląda w przypadku MSI Polska. Najpierw się dowiedzcie, czy jest taka możliwość. Jak mówię, w UK problemów raczej nie stwarzają. PCI Express złącze w wersji 3.0, oczywiście kompatybilne, jest ono wstecz. Dwie rurki cieplne, jedna 6, jedna 8 mm, tu będzie lepiej to widać. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o chłodzenie. Natomiast wejścia DVI, VGA, pełne HDMI, również kilka otworów, którymi część ciepłego powietrza będzie wydostawała się na zewnątrz obudowy. Natomiast pamiętajcie, że w przypadku kart niereferencyjnych, takich na przykład jak ta, większość ciepłego powietrza, które zostanie wydzielane w momencie jej chłodzenia karty, będzie zostawało w obudowie. Także miejcie to na uwadze i obudowa musi być wtedy lepiej wentylowana, żeby to ciepło mogła ze środka odprowadzić. Także tyle, jeżeli chodzi o tą kartę. Ja postaram się zrobić jej testy z procesorem Haswell i5 4440. Także w takim tandemiku będziemy sobie ją testowali, ale to za jakiś czas, bo teraz wyjeżdżam do Polski, także przez najbliższy tydzień żadnych filmów nie będę robił. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.